A on tak popatrzył na mnie, a Pazura, mówi, a ty jesteś. I zasnął. To pamiętam i mu tego nie zapomnę. Palił papierosa, mówi, ja mam biegać? A Olaf mówi, niech jakiś ch**j pobiegnie. I Olaf mówi, no dobra, to pobiegnę. <laughs> Pobiegł. Małpy moje kochane, jestem Piotr Fronczewski. Moi drodzy, kanał Wujka Czarka jest kanałem nieobliczalnym, bo to chociaż może jest obliczalnym, wiadomo ile ludzi to subskrybuje. A propos subskrypcji, pamiętajcie, że jak subskrybujesz, musisz na, nacisnąć też dzwoneczek, bo inaczej to z subskrypcji nitki. Kochani, nie o tym chciałem mówić, jestem dzisiaj pod wrażeniem, bo Adaś, mój reżyser, operator, montażysta, scenarzysta,
Murarz, tynkarz, akrobata.
wymyślił dla mnie wyzwanie. I dzisiejszy odcinek, nie wiem jak go nazwać, nie wiem, sześćdziesiąt sekund na minutę. Kiedyś był taki program satyryczny sześćdziesiąt minut na godzinę w Trójce radiowej. Bardzo mi się podobał ten program, a my mamy sześćdziesiąt sekund na minutę. Adaś będzie pokazywał mi fotografie znanych ludzi, których rzekomo ja też znam. I o każdym z tym artyście, bo to będą artyści, będę miał za zadanie opowiedzieć anegdotę i zmieścić się w sześćdziesięciu sekundach. <laughs> Już widzę, Adaś, że, wy, że wygrałeś, bo u mnie z, zmieścić się w sześćdziesięciu sekundach z opowiedzeniem anegdoty, jak wiecie, bywa różnie. sześćdziesiąt minut, jakbym miał na opowiedzenie anegdoty, uuu, to bym się rozsiadł, ale sześćdziesiąt sekund to jest rzeczywiście dla wujka Czarka wyzwanie. Aby temu wyzwaniu podołać, mam oczywiście ze sobą espresso i wodę. Ostatnio się pomyliłem, napiłem się najpierw espresso, potem wody, więc dzisiaj naprawiam ten błąd. Najpierw woda, potem espresso, jak wiecie. Dobrze, moi drodzy, nie przeginajmy pały, nie przeciągajmy tego w nieskończoność. Eee, mam nerwy. Staram się skoncentrować. Trzy głębokie wdechy. <coughs> O kurde, jak to jest wdech. O ja pierdzielę. <coughs> To tak jak jest u mężczyzny, tak jest. Jak to jest, panie, jak to jest wdech, ja, ja takiego, ja ten mam lepszy wydech niż, niż pan wdech. Ale <laughs> ja pierdykam. Janek Nowicki kiedyś opowiadał, pan Jan Nowicki kiedyś opowiadał, że właśnie jego tata, który palił papierosy, rano wychodził na, przed chałupę, pod płot i zapalał papierosa. I potem kasłał kilkanaście minut. I jak już przełamał barierę immunologiczną, z lubością zaciągał się papierosem. Uwaga! Tak sobie przygładzimy włoski i zaczynamy. Włoski jeszcze mam. Włoski mam, francuski, angielski, wszystkiego po trochu. I niemiecki. Ja, ja.
Jedziemy. Pierwsza osoba, proszę bardzo. Jan Frycz. Ja pierdykam, Janek! O Janku Fryczu jest bardzo dużo anegdot. Ja sobie taką przypominam, jak on się rozcharakteryzowywał, opowiadał taką anegdotę, się rozcharakteryzował w jednej charakter- był garderobie z Janem Nowickim w teatrze i fanki przychodziły do, do Janka Frycza po autograf, bo on, wiele kobiet się w nim kochało i on e, e, mówi, zażartował, bo chciał być taki miły i mówi do Nowickiego: Janie, to na pewno do ciebie te piękne, młode dziewczyny. I Janek Nowicki mówi: nie, Janku, do ciebie. Moje to są te, co kaszlą. To <laughs> tak mi się przypomniało o Janku. Zdążyłem?
To mi się podoba.
Janek Frycz zaliczony. Nie wiem, Janek, jak to oglądasz, to co sobie o mnie pomyślisz, ale zaliczyłem Jana Frycza. <laughs> Dobra, następna osoba. Franciszek Pieczka. O matko, panu Franciszku nie znam wielu anegdot. Wielu anegdot. Franciszek Pieczka. Jaką anegdotę o Fran- Franciszek? No z Pancernych jest największa anegdota. On grał Jelenia, Gustlika Jelenia w Czterech Pancernych i sobie pozwolił na, na, na taki żart, jak to było, że pan Pyrkosz, który grał tam kierowcę, coś do niego powiedział, że on jest jeleń. Jakoś to było. I on się zemścił na nim i, i mówiąc o tym, że on źle prowadzi samochód, mówi tak: Pyrkosz, Pyrkosz, a nie jedziesz. Także to Pyrkosz nazwisko wtedy padło i to był taki, taki żart, no można powiedzieć, branżowy.
To mi się podoba.
Tadeusz Łomnicki, no najwybitniejszy polski aktor. Wiem, mam anegdotę o nim, jak otworzył, bo on był w, w, w tym, który wymyślił i stworzył Teatr na Woli w Warszawie, któremu to teatrowi dyrektorował i kiedyś tak przed spektaklem lubił sobie wyjść na scenę i tak patrzył na pustą widownię, taki wybitny polski największy aktor. I któryś z aktorów go spytał, tych młodych mówią: mistrza, czemu mistrz tak przychodzi i tak patrzy na tę pustą widownię? I on mówi: bo wiesz, za chwilę ta widownia się, się wypełni po brzegi i powiem ci, że tak im zazdroszczę, że mogą mnie oglądać.
No. Zdążyłem?
To mi się podoba.
Agnieszka Holland! Agnieszka Holland. Anegdota o Agnieszce Holland. Dobra, festiwal filmowy w Gdyni. Słynna Agnieszka Holland jest gościem festiwalu. Ja jestem początkującym aktorem. I pamiętam, o, spodobałem jej się. Wtedy, albo ktoś jej powiedział, że jestem fajny i poprosiła mnie do stolika. Ja wiedziałem, kto to jest i, i, i tak sobie rozmawiamy. I ona mówi, powiedz mi, bo ja dużo robię za granicą, ty mówisz po angielsku? No ja wtedy byłem, mówiłem po niemiecku. I mówię, nie, po angielsku nie. On mówi, aha, no, to cześć, nie mam dla ciebie propozycji. <laughs> No.
To mi się podoba.
Jacek Braciak, tak. Jacek Braciak. Jacka Braciaka uwielbiam, to wybitny aktor. Jak był studentem, kończył szkołę teatralną i w, na festiwalu szkół teatralnych, ponieważ jest młodszy rocznikowo, już byłem aktorem, kiedy on y, y, grał dopiero w spektaklu dyplomowym. A wiecie, jak to jest na festiwalach młodzieżowych? Jest bardzo, bardzo, bardzo fajnie. I Jacek, on jest malutki bardzo, siedział w szatni y, y, na tym, na tym, co się futra, te, no, kurtki kładzie na ladzie. Siedział taki zmęczony. I ja chciałem mu bardzo podziękować za jego spektakl. Mówi, wiesz, jesteś wspaniałym Jacek aktorem, naprawdę podziwiam cię. A on tak popatrzył na mnie, a Pazura, mówi, a ty jesteś nikim. I zasnął. To pamiętam i mu tego nie zapomnę.
To mi się podoba.
A, z Romanem Polańskim to miałem taką przygodę. Romana Polańskiego uwielbiam, to jest wspaniały reżyser. Byłem z nim na festiwalu w, w Petersburgu i wtedy w, w Petersburgu on był w Popianiście. A ja nie wiedziałem o tym, że w Rosji bardzo popularnym filmem jest film Maćka Ślesickiego, po polski tytuł Sara, a tam się nazywał Achrannik Docieri. I nasze samoloty wylądowały równocześnie. Samolot z Warszawy i z Paryża. I na Polańskiego czekały kamery, mnóstwo ludzi, dziennikarzy. I zdarzyło się tak, żeśmy się wyszli z dwóch jakby tych rękawów czy coś takiego i nagle biegną ci bagażowi, tam są bagażowi na lotnisku w Petersburgu, biegną z takimi, taczk- nie taczkami, takimi wózkami, żeby przyjąć walizki. I Polański był tuż przede mną i chciał te walizki postawić, a oni go minęli i pobiegli do mnie. Mówią, pan Pazura, my smatreli ochrannik docieri, dawajcie czemodany. Nie poznali Polańskiego, tylko poznali mnie. I wtedy Polański odwrócił się do swojego kolegi, Polaka zresztą producenta, on mi to opowiadał, Jurek, i, i, i mówi do niego, kto to jest ten? A on mówi, to taki polski aktor, poznacie się na konferencji prasowej. No i się poznaliśmy nie tylko na konferencji.
Pomyłka.
Michał Milowicz. Znaną anegdotą o Michale Milowiczu jest ta, że Michał mówi, wiesz, ostatnio grałem w takim filmie, wiesz, wystąpiłem też w Metro, w, w musicalu, zagrałem Chłopaki nie płaczą, ale dosyć, stary, stary, dosyć o mnie. Porozmawiajmy o tobie. Jaki mój ostatni film widziałeś? No to jest słynna anegdota o Michale Milowiczu.
To mi się podoba.
Mirosław Zbrojewicz. Ale mnie zatkało, czekaj. Mirek Zbrojewicz i anegdota. Ty, Mirek, zabijesz mnie. Jakie coś śmiesznego z Mirkiem. Ostatnio się spotkaliśmy w takim filmie amatorskim trochę. Graliśmy razem i ten... I on mnie coś zapytał, mówi, czy chcesz jeszcze grać? Ja mówię, no mi się chce. A on mówi, bo mi już nie. Ja mówię, ale grasz. On mówi, no tak, no. Czego się nie robi dla pieniędzy.
To mi się podoba.
Maciej Stuhr. Jest taki film V I P Juliusza Machulskiego, gdzie ja grałem parę bandytów z Ryszardem Rynkowskim, tym słynnym naszym piosenkarzem. I wyobraźcie sobie taką sytuację, że my robimy coś, coś strasznego, jakieś gdzieś do jakiegoś mieszkania wchodzimy, coś zabrać i taki mały chłopiec, który grał harcerza, taki, ja miał wtedy, nie wiem, dwanaście lat, trzynaście, coś tam zabiera i my go olewamy. I przez to nie sprawdziliśmy, co ma i nie znaleźliśmy tej rzeczy i tego. I, i któryś z nas ma go kopnąć w dupę. Ja wiem, że Rysiek miał coś z kręgosłupem, więc nie mógł, więc ja kopnąłem tego harcerza w dupę. I ktoś mi potem powiedział, uważaj, co robisz, bo to jest syn profesora Stuhra, Maciej Stuhr, który okazał się potem być aktorem. Także przepraszam cię, Maciek, to było zadanie aktorskie.
To mi się podoba.
No zobaczymy, zobaczymy, kto, co będzie dalej. A ty jesteś cwaniak, tu komputer chowa przede mną. Szkoda, że tego nie widzicie. Następnym razem trzecia kamera na ciebie. Tu włącza stoper. Urywasz zawsze parę sekund. Powinieneś dopiero jak, jak pokażesz, a nie, że on włącza stoper, dopiero mi pokazuje. Kurator to dziesięć sekund.
Szyny, szy- szyny były złe, a p- podwozie, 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 podwozie też było złe.
Jan Nowicki. Dobra, już wiem, już wiem, którą anegdotę powiem. Jan Nowicki. Byliśmy bardzo skacowani, znaczy zmęczeni po którejś tam nocy i robiliśmy zdjęcia w, do filmu Sztos Olafa Lubaszenko w Warszawie. I to zdjęcia były, polegały na tym, że w stary, na, po Starym Mieście biegniemy w Warszawie, bo nas gonią ci, którzy nam chcą zabrać hajs. No i po prostu to są takie najtrudniejsze zdjęcia, bo to trzeba biegać, biegać, biegać. Kamera jest w bagażniku samochodu, który jedzie przed nami, czyli wdychasz spaliny, bracie, i biegniesz, ale musisz trzymać dystans. I musi, musi być widać, że bieg, biegniesz szybko. No i robimy próbę. I Olaf Lubaszenko mówi, panie Janku, no na próbę biegniemy. A Janek palił papierosa, mówi, ja mam biegać?
A Olaf mówi, niech jakiś ch... pobiegnie. I Olaf mówi, no dobra, to pobiegnę. <laughs> Pobiegł. No, to było panu Janie.
To mi się podoba.
Janusz Józefowicz. A, to mama Janusz. Ja, o, nie mogę wam powiedzieć niektórych anegdot o Januszu Józefowiczu, bośmy wielokrotnie skrzyżowali kielichy, ale taka anegdota moja ulubiona, anegdota to jest autentyk, to nie jest anegdota. Chcieliśmy bardzo, żeby do spektaklu Kaczo w, w Teatrze Ochoty, gdzie dyrektorem był Jan Machulski, w, w choreografię do tańca Jana Machulskiego zrobił Janusz Józefowicz. I on wtedy robił Metro, był bardzo <laughs> zajętym człowiekiem i, i zgodził się. No i to było w kwietniu, pamiętam. Premiera była, czyli on miał w marcu przyjść na próby. Nie przyszedł w marcu. Słuchajcie, już jest rok później, dokładnie rok później. My mamy też jakąś próbę jakiegoś innego spektaklu, <laughs> wchodzi Józefowicz rok później. Wtedy nie było komputerów, tylko były takie kapowniki, gdzie się zapisywało wszystko, co tam masz zrobić. I przyszedł rok później. No także spóźnił się na próbę roku. On mówi, no jak, miałem robić choreografię tutaj do tego. Mówię, ty, Jan, <laughs> Janusz, ale to było w zeszłym roku. On mówi, no ale ja na ten mam zapisany. <laughs> Pierdyknął się, no. Zmieściłem się?
Pomyłka.
Ja pier papier, nie zaliczyłem Józefowicza. Kurde, Marek Kondrat, wiedziałem. To, to właśnie o takich ludziach jest naj, najtrudniej mówić te yy, yy, anegdoty. Marek Kondrat świetnie naśladował Wajdę. Zawsze mówiłem tak jak Andrzej Wajda. Matko, o Marku Kondracie jakąś fajną anegdotę. E, Matko Boska. No. Aha, no, no zawsze mówił, to będzie raczej o Wajdzie niż o Kondracie. No zawsze mówił głosem Wajdy, tak się wygłupiał i mówił w ten sposób. Jak ja pojechałem do Wajdy na plan, zacząłem się śmiać. Wajda mówi, a co się stało? Mówię, no panie Andrzeju, bo pan, bo Marek Kondrat pana naśladuje i po prostu jak teraz pana słucham, to, to tak się uśmiecham. On mówi, dlaczego mnie naśladuje? Przecież ja nie mówię charakterystycznie. No to taka anegdota o Marku Kondracie, no raczej o Wajdzie było.
To mi się podoba.
Ale sześćdziesiąt sekund to jest ciężko. Darek Kordek. Ja nie wiem, czy to będzie anegdota. Celowałem, żeby chociaż jedno moje dziecko urodziło się w moje urodziny, czyli, czyli trzynastego czerwca. I wyobraźcie sobie tak, Amelka rodzi się dwudziestego siódmego, dwudziestego piątego, Edytka weszła i mi się pomyliło, <laughs> dwudziestego piątego czerwca, Antek się rodzi w lipcu, no a, a Rita się urodziła pierwszego czerwca, a Kordkowi syn urodził się trzynastego czerwca w moje urodziny. Dlatego Kordek zawsze pamięta o moich urodzinach, a ja o jego synu.
To mi się podoba.
Ewa Gawryluk. Ewa Gawryluk była na takim roku, gdzie były tylko ładne dziewczyny. I wtedy właśnie e, daliśmy ogłoszenie z Janem Machulskim do gazety i to nas profesorki znienawidziły, teraz to by nas wsadzili do więzienia. Daliśmy takie ogłoszenie, że w, w imieniu szkoły filmowej ogłaszamy, że w tym roku przyjmujemy również ładne.
I się zgłosiła Gawryluk. No, taka anegdota.
To mi się podoba.
Piotr Cyrwus. O, z Piotrkiem nie miałem takich kontaktów yy, ten za bardzo. Pamiętam, że kiedyś, jak był jeszcze nieznanym aktorem, yy, ja już byłem znanym aktorem, na festiwalu w Gdyni bardzo się rzucał na Lindę i na Pazurę, że my ciągle gramy, a oni młodzi nie. No i na, aż tu nagle zaczął grać i to bardzo dużo. I tak go zapamiętałem, raczej z tej, w, w, z tej Gdyni, nie z Gdyni, tylko z festiwalu, to było w Międzyzdrojach. Taka była konferencja prasowa. Ja pamiętam sobie, pomyślałem o nim, muszę go zapamiętać, bo już go nie lubię. Tak sobie pomyślałem, a teraz go bardzo lubię.
To mi się podoba.
Piotr Adamczyk. O, no Piotruś to jest moje dziecko, to jest mój wychowanek, Piotrek Adamczyk. Anegdota z Piotrkiem Adamczykiem, moja ulubiona. To jest, to jest, nie, to inaczej powiem, bo ja mnóstwo, ja go znam od dwunastego roku życia, on statystował jako, jako uczeń w Ogniska Machulskich w, w spektaklach Teatru Ochoty i niektóre rzeczy pamięta do dziś, mnie pamięta, ale szybka taka anegdota, którą on mi opowiedział. Przychodzi facet do przedszkola po swojego synka trzyletniego. No i tak zagląda do sali, nie ma synka, zagląda do toalety, jest rząd nocników i na tym nocniku ostatnim siedzi jego syn i płacze. On mówi, co się stało, Antosiu? <laughs> Bo pani powiedziała, że jak ktoś nie zrobi kupy, to się nie może bawić. No dobrze, i co, ty nie chciałeś i nie zrobiłeś, tak? <laughs> Chciało mi się i zrobiłem, ale Marek mi ukradł. No i to jest anegdota Piotrka Adamczyka. Bardzo mi się podoba. Zdążyłem?
To mi się podoba.
Dobra, ostatnie dzisiaj robimy. Słuchajcie, Adaś, ostrzegam cię, bo ja bym wolał, żebyście wy mi powiedzieli, czy chcecie takie, <laughs> takie odcinki, bo to jest dla mnie zaskoczenie, dla was pewnie też, no bo nie o każdym się zna anegdotę, nie wszystkich się zna osobiście. Coś się słyszało, jakąś legendę. Dawaj, A- Adaś, ostatnie i dajcie znać, to będziemy robić dalej. Piotr Fronczewski. Małpy moje kochane, jestem Piotr Fronczewski. O Piotrku Fronczewskim anegdota. To taka może, ja szybko powiem. U, u nas w szkole teatralnej był, Piotr, był Wojtek Walasik, wspaniały aktor. Wojtek Walasik mówił lepiej niż Fronczewski. No i Wojtek Walasik czasami odzywał się jako Fronczewski i dzwonił jako Piotr Fronczewski. Jak poznał Piotra Fronczewskiego, bo razem grali w teatrze telewizji, Piotr Fronczewski mówi: Panie Wojtku, mam wielką prośbę do pana. Chciałbym, żeby pan w moim imieniu nigdzie nie dzwonił. A Wojtek mówi: dobrze, panie Piotrze, załatwione. No to taka tam anegdota.
To mi się podoba.
Moi drodzy, kończymy ten odcinek. Jestem bardzo ciekaw waszych wrażeń. Ja się spociłem, bo to jest jednak wysiłek. sześćdziesiąt sekund na minutę. Pojęcia nie miałem, że minutki są takie krótkie. Są minutki, widzicie, a w kościele są godzinki. No, zawsze dłużej. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Bądźcie zdrowi. Pa, pa.